Siemano, witajcie z tej strony Oliwixx, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić netherowe itemy. Zobaczcie, który mam level. Naprawdę, zbierałem to z nie wiem ile, chyba z dziesięć dni. Naprawdę. I wreszcie się udało. Mam ten level i, przy, i w tym czasie też byłem w netherze i nazbierałem też sztabki, ne, znaczy no odłamki netherytu i zrobiłem też sztabki. Nawet nie wiecie, ile to było roboty, ale wreszcie się udało. Tak samo to, ta cała skrzynka. Więc dzisiaj będziemy enchantować. Pierwsze, naprawię sobie te wszystkie itemki. Mhm. Dobra. Okej. A, bo to jest już, już naprawione. Dobra. I okej, tutaj odkładamy to. Dlaczego nie trzeba w tam? No nie wiem. W sumie. A zbroja jeszcze. Kurde, levele tracę. Tylko. Czekajcie, muszę sobie to odłożyć wszystko. Ten netherrack, bo to już mi nie będzie potrzebne. Uhuhu. Bo to właśnie, to nie mam z poprzedniego odcinka, tylko to mam z, yy, bo jak kopałem po prostu, jak kopałem. Yy, ten, co ja tu chciałem w craftingu? Nie, o to, kowadło. Po prostu jak yy, kopałem ten netheryt. Jak kopałem ten netheryt, to no też dużo uzbierałem. Nie no, może ten, ale dobra, nie tak. Dobra. Bierzemy pierwsze. Co będzie? Łagodny upadek, łagodny upadek, łagodny upadek na trzy. I na cztery. Zbroja. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale jak się da... Co? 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 O co tutaj chodzi? Nie da się? Tylko na ten się da? A. Skończyło się. No dobra, dobra. O, tu mam węgiel i tu mam węgiel, dobra. Okej, a może to starczy na kowadło?
Dwa, trzy. Te starczy na kowadło nowe. Dobra. Ale sobie przypalę. Tak, dobra i żeby mieć po prostu. Dobra. Tutaj mam... No i czyli to mi się nie przydało, dobra. Yy, dobra, to będę miał na ten. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to, to zaraz, to na zbroję poleci. Tak. Okej. Tak. Tak. Dobra. Nawet nie patrzę na level, jaki mam. Tak i tak. Dobra. Już czwarty level mam. Widzowie, to nie starczy. Marna praca. To było niepotrzebne. No ale dobra, no to zbrojkę. No wszystko będziemy na sam koniec zamieniać. Teraz. No nie, no widzowie, musimy niezniszczalność na miecz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A tu na co to jest? A na łuk. Nie starczy mi, no ale dobra, no. trzydziesty czwarty level. Widzowie, widzimy się, jak już będę miał, jak już będę miał ten level. Nie wiem, z jakiś pięćdziesiąty może. O nie, no znowu. Dobra, widzowie, widzimy się, jak już będę miał. Dla was to jest sekunda, a dla mnie jest milion godzin. Dobra, widzimy się, jak już będę miał pięćdziesiąty level. Dobra, widzowie, naprawdę to nie było łatwe. Ten siedemdziesiąty level. No ale dobra, lecimy dalej. To i nie zniszczę. A ja tu mam chyba już nie... Nie, nie mam. Kurde, trzydziesty czwarty level. Na łuk. Niezniszczalność. Tutaj. Dobra, tylko tyle na szczęście. Tylko tyle, tak mało leveli. Sześć. Dobra, starczyło. Na nie, niezniszczalność tutaj już mam. I tylko jedna książka. Proszę, żeby starczyło.
Nie starczy. dziewięć leveli. No to dobra, no widzowie. No nie, no to będzie szybkie. Widzowie, widzimy się, jak już będę miał. Jak już będę miał ten, może z dwudziesty piąty level, bo to będzie łatwe. No, więc ja idę po ten level. Dobra, widzowie, mam już ten level. I no, mam czterdziesty nawet. A tu może mam już uderzenie? Nie, nie mam. No ale dobra. Uderzenie dwa. Jest, teraz wszystko zamienianie. To żaden level nie kosztuje. O, jak... Jak dobrze czuć się takim potężnym. Ja nie mogę. Dobra, teraz to. Ja nie mogę. Jest, mam ten miecz. Kilof. Siekierę. I łopatę. Ja nie mogę. Jest. Wreszcie. Widzowie. Po tylu.